Już.
No. Już. Witajcie. Jestem na zlocie weterani szos. Zresztą film jest pewnie już na kanale się pojawił przed premierą tego filmu. Pierwszy wóz, który Wam pokazywałem, czyli Fiat sto dwadzieścia pięć w wersji special, oryginalna włoska wersja. I tutaj Artur, właściciel. Artur, powiedz mi, gdzie kupiłeś ten samochód?
Samochód został zakupiony we Włoszech e, jakieś półtora roku temu już.
Ciekawy egzemplarz. Tutaj widzę felgi Cromodora, czyli dość y, pożądany temat.
Tak, tak. To...
Można by powiedzieć, że y, połowa wartości pojazdu.
No nie, no może nie, nie jeżeli chodzi o ten, o w tym momencie, ale dosyć drogie, drogie rzeczy. No te Cromodory są takiego bardzo chodliwe.
Rozmawialiśmy przed chwilą na temat roku produkcji, mówiłeś siedemdziesiąty pierwszy, tak? Ale bardziej niż rok produkcji y, y, interesuje mnie tutaj silnik, który jest dość ciekawy. Jak wspominałeś, jaka to jest pojemność?
E, to jest tysiąc sześćset trzy centymetry sześcienne e, i to generuje sto koni.
Dwa wałki rozrządu, tak?
Dwa wałki rozrządu do H C.
Ciekawe, sześćdziesiąt lat temu potrafili Włosi zainstalować taki silnik.
Tak. Tak. To były...
Auto do złudzenia przypomina właściwie Fiata sto dwadzieścia pięć P, ale właściwie poza wyglądem. Tutaj z boku można go też pomylić z Ładą, ale właściwie z jednym i z drugim nie ma nic wspólnego, poza znaczkiem, nie?
Tak, tak, no dokładnie, dokładnie. No jeżeli chodzi o ten silnik, no to tak jak mówię, te Włosi w tamtym czasie wypuścili pierwszy silnik do H C, e, który w Europie, nie wiem z historii, ale może, może tylko w Europie był pierwszym silnikiem do H C na dwóch wałkach rozrządu.
No tego nawet nie wiedziałem, nie zdawałem sobie w ogóle sprawy, że w tamtych czasach Włosi montowali takie silniki. No i w sumie jak na pojazd, który waży około pewnie dziewięćset kilo, bo duże Fiaty były dość lekkie,
Chyba tysiąc, nie, on waży tysiąc dwadzieścia, z tego co, co pamiętam.
no to sto koni na tamte czasy to taki dość dobry stosunek yy, masy do mocy.
Tak, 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 tak.
A jesteś w stanie określić, ile on pali, czy pali ile wlejesz?
Yy, ile pali? Wydaje mi się, że pali gdzieś około, około dziesięć do jedenastu litrów, może dwunastu.
Czyli można powiedzieć, że dość przyzwoicie jak na tamte czasy, to jest no jak, jak na wersję gaźnikową, no bo wiadomo, że wtrysk, wtrysk wytwórni pali mniej.
To tak, tak. Tak, wersja gaźnikowa Solexa. Solex, już nie pamiętam numeru tego, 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 tego.
No a tak stan blacharski w tym momencie jak oceniasz?
No stan jest tak jakby, powiem, prosto wyciągnięty z pokrzyw, nie?
Czyli, czyli rozumiem, że stał ileś lat w krzakach, tak?
<laughs> Tak, stał pod chmurką w krzakach, ale na szczęście no, wykonanie tego samochodu i te blachy w tamtych czasach są na tyle dobre, że nawet widać, że stał pod chmurką, to nie wyrządziło mu, tu, wyrządziło mu to wiele szkód, nie?
Tak, pokazywałem to właśnie, jak ogrywałem przed chwilą yy, cały zlot, że tak wygląda w sumie w miarę, za chwilę jeszcze przejdę, pokażę. Generalnie chciałbym zobaczyć bagażnik, abyś otworzył, ja w międzyczasie może przejdę. Przejmij telefon. Przejdziemy sobie, zobaczymy ten wóz, bo jest dość ciekawy.
No tu jest zmiana w bagażniku, bo w polskich Fiatach czy Ładach zbiorniki paliwa były, wlew paliwa był z lewej strony i te zbiorniki były schowane w kole zapasowym, a tu jest,
Felgi, tak. No tak, z lewej strony. Zresztą guzika chyba nawet nie było, z tego co pamiętam, we Fiatach w większości, no.
być może, a tu jest zbiornik paliwa z tej strony, z boku i tak naprawdę tutaj wlew, wlew paliwa, to jest koło zapasowe.
Czyżby antena wysuwana elektrycznie?
E, tak, ale jej brak, niestety.
Ale to nie jest, ale to nie jest oryginał, czy oryginał?
Oryginał, ale jej brak jest.
W tamtych latach oryginalnie wysuwana antena.
Brak mechanizmu.
No.
Brak mechanizmu. O.
No taki stan faktycznie dość ciekawy. Zwłaszcza mówię, jak na te sześćdziesiąt lat. Dobra baza do odbudowy.
O.
O. Czy widzicie, tak wóz wygląda w środku. No i zamyka się też zupełnie inaczej niż nasze polskie, nie? Bo pomimo tylu lat to te drzwi się zamykają dość delikatnie.
Dokładnie. Deska drewniana, inne zegary.
Skrzynia pięciobiegowa.
Dokładnie.
Nie, no to jest niesamowite dla mnie.
Nie?
Patrzcie. No dobra. Może troszkę za lekko, ale to nie jest Polonez czy duży Fiat, gdzie...
To jest podobne troszkę jak Mercedes, nie?
Tak, jak za lekko zamkniesz, to te drzwi są ciężkie i one nie zaskoczą, nie?
Tak.
Czyli ale to nie jest jak duży Fiat czy Polonez, gdzie trzeba trzasnąć jak za teściową.
Dokładnie. Dokładnie. No, charakterystyczne listwy też troszkę w pierwszej serii, bo to jest oczywiście druga seria, bo pierwsza seria różniła się grillem, zderzakami, tymi listwami, kierunkowskazami, troszkę inaczej to było poprowadzone.
Tak.
I lampy oczywiście nie były zespolone z tyłu, tylko yy, pojedyncze.
Były takie pojedyncze jak, jak w pierwszych seriach dużego Fiata.
Dokładnie jak? Dokładnie. To było, to było wspólne.
Czy... No.
To było wspólne.
No dobrze.
Postaw tak krzesło, żeby ten. Dobra, już.
Dziękuję Ci za wywiad,
Nie ma problemu.
a Was zapraszam na kolejne nagrania.